Unia Owocowa dla grup producenckich jest miejscem, w którym możemy się spotkać, rozwiązywać problemy. Jest organizacją, dzięki której możemy kontaktować się z pozostałymi bardzo podobnymi organizacjami w Europie.
Nasze stowarzyszenie również ma na celu przekazywać najważniejsze informacje z kraju, ze świata odnośnie rynków, ilości eksportowanych owoców, a także ceny.
Przynależność do grupy to jest układ wzajemnych korzyści. Z jednej strony sadownik ma pewność zbytu, ma wsparcie w zbiorze, w sortowaniu, w przechowalnictwie owoców, a z drugiej strony jest to zobowiązanie do tego, żeby swoje produkty sprzedawał poprzez grupę. Jest to wytyczenie wspólnej strategii działania długofalowej bądź krótkofalowej, ale jest to układ wzajemnych zobowiązań i korzyści.
Taką wartością dodaną, jeżeli chodzi o grupy producenckie, jest to, że planujemy nasadzenia, mamy jakieś tam projekty wspólne, realizujemy program operacyjny w naszych grupach, który wspiera sadowników, jeżeli chodzi o nowe inwestycje.
Ten rok pokaże, jak wszystkie kolejne, że nie da się sortować jabłek w stodole, nie da się sortować jabłek byle jak, nie da się sortować jabłek przypadkowych, muszą to być jabłka też przebadane, coraz więcej jest certyfikatów wymaganych, coraz więcej jest testów laboratoryjnych również wymaganych. Jeżeli chcemy poważnie być traktowani na rynku światowym, jeżeli chcemy być poważnie traktowani w sieciach supermarketów, które mają coraz wyższe wymagania, nie tylko w Polsce, ale również na świecie, i to się po prostu bierze metodą ewolucji, tak? Bo każdy chce być zabezpieczony, że jabłko, które ma u siebie na półce, pochodzi od pewnego wiarygodnego dostawcy. My musimy za tym nadążyć, po prostu inaczej się nie da.
Nadchodzący sezon powinien być dużo lepszy ze względu na mniejsze zbiory szacowane na 50, może 60% zeszłorocznych. Musimy pamiętać, że nawet 50 czy 60% produkcji, to mówimy tutaj o produkcji jakichś 3-3,5 miliona ton, gdzie około 50% trafi pewnie do przetwórstwa, a około 1,5 miliona do 1 800 000 zostanie w kraju. Kraj konsumuje około 800 tysięcy ton, w związku z tym i tak nadwyżką 700-800 tysięcy będziemy musieli się zagospodarować i wysłać ją na eksport. Natomiast dużo bardziej pozytywnie aniżeli rok wcześniej.